Jesteśmy w hotelu Radisson Blu Resort and Conference Center Ostróda Mazury, gdzie odbywa się wiosenna edycja spotkania projektantów instalacji niskoprądowych SPIN Extra 2024. Gościmy tutaj 24 partnerów oraz prawie 140 projektantów. Przez 2 dni dystrybutorzy i producenci sprzętu z zakresu niskich prądów prezentują swoje rozwiązania i produkty projektantom podczas warsztatów, prezentacji oraz na swoich stoiskach.
To jest idealne miejsce, aby zaistnieć na rynku i pokazać, że jesteśmy silnym i pewnym graczem. Biorąc udział w Spinie, najważniejsze dla nas jest, aby klienci zobaczyli, jak bardzo niszowe i ciekawe rozwiązania mamy, ale również, żeby zobaczyli, że mamy rozwiązania, które nie zawsze muszą być szyte na miarę, ponieważ lubię takie określenie, że szyty na miarę garnitur jest fajny, ale nie jest wygodny, jeżeli chcemy na przykład usiąść przed telewizorem, więc staramy się podejść do tematu, że nasze rozwiązania są trochę bardziej jak dres, a więc w bardzo wielu projektach możemy ten dres naciągnąć, a więc te rozwiązania mogą być personalizowane i to automatycznie, od razu pod każdego klienta.
Jako producent systemów dozoru wizyjnego firma Hanwha Vision dostarcza szeroki asortyment właśnie rozwiązań związanych z kamerami, systemami zapisu wideo. Na obecnej edycji będziemy skupiali się na zaprezentowaniu naszego VMS-a WiseNet Wave we współdziałaniu z kamerami, systemami audio IP czy integracją z kontrolą dostępu.
Na Spinie prezentujemy przede wszystkim rozwiązania dla data centers, a szczególnie Intellify. Jest to system, który pozwala na paszportyzację sieci z identyfikacją wszystkich połączeń za pomocą kodowania RFID.
My w Spinie uczestniczymy już od wielu lat. Jak zawsze wiemy, że spotkamy tutaj nowe twarze, nowych projektantów, ale również chcemy pielęgnować relacje z naszymi obecnymi klientami. Generalnie uczestniczymy w wielu konferencjach. Mogę śmiało powiedzieć, że SPIN jest jedną z najlepiej zorganizowanych konferencji, zarówno pod kątem organizacji, przygotowania, merytoryki, która tutaj jest przedstawiana.
Udział w Spinie przede wszystkim pozwala nam nawiązać nowe relacje biznesowe, spotkać się z klientami, których już znamy, zaprezentować nasze nowości produktowe, ale przede wszystkim też trochę zbliżyć się do klientów.
Poznajemy wielu projektantów, wiele opinii na temat sprzętu, który mamy w ofercie. Jesteśmy w stanie wtedy przedstawić te opinie producentom i działać w kierunku rozwoju danej gałęzi monitoringu czy zabezpieczeń ogólnie.
Atmosfera na konferencji SPIN, mimo że jest to konferencja biznesowa, jest prawie że przyjacielska. Można pochwalić zarówno perfekcyjnie przygotowanych organizatorów, jak i samych uczestników, którzy aktywnie uczestniczą zarówno w prelekcjach, wykładach, jak i chętnie odwiedzają również nasze stoisko.
Tym razem przedstawialiśmy na tej edycji Spinu produkt firmy ICT, to jest nowozelandzka firma, która oferuje produkt integrujący systemy kontroli dostępu, telewizji przemysłowej i automatyki bramowej.
Bardzo nas cieszy wysoki poziom jakby konferencji SPIN. Atmosfera fantastyczna, jeżeli chodzi o organizację, również wszystko dopięte na ostatni guzik. Także tutaj bardzo, bardzo fajnie nam się współpracuje, jeżeli chodzi o firmę Locus.
Serdecznie dziękuję za udział w wiosennej edycji konferencji Spotkanie Projektantów Instalacji Niskoprądowych SPIN Extra 2024 i serdecznie zapraszam na kolejne edycje. Najbliższa odbędzie się w dniach 24-25 września w sercu Bieszczad w hotelu Arłamów. Serdecznie zapraszam.